Siedział w więzieniu, kurwa, jeszcze. Za to, kurwa, wszystko.
A żeby twoja mamuśka nie siedziała.
Tak, o.
Tak.
I proszę mi dać, kurwa, te pisma.
Ja wszystko wiem.
Słyszał?
Ja pismo mogę ją kurwa wysłać te.
A po co? Ja mam po prostu odebrać te pisma, ja sam będę wiedział, co mam zrobić.
I do mamuśki zawieziesz.
A po co mu zrobić?
I mamuśki będziesz taką za cycuszki brać.
A weź, kurwa, pierdol się.
Tak o. Tak?
Co ty mi, kurwa, straszy?
A mnie kurwa roboty nawet pomóc nie chcesz. Węgla kurwa nie chciałeś kurwa pomóc.
Mnie tutaj nie będzie. Ty masz sobie, o.
Półtorej.
Masz wszystko.
Menelu.
O, Menelu, znów zaczyna.
Menelu. Menel!
Pierdol się, kurwa, ode mnie.
Krzysiek.
Co, kurwa, no No spróbuj uderzyć.
Co? Menelu! Zaraz kurwa zasmaki i kurwa wyjebie.
Co? Tak?
Tak!
Srak! To trzeba po...
Krzysiek, kurwa. Dobra, chodź, jedziemy, chodź. Chodź, jak tak, to chuj, chodź.
Chodź, Pawełku.
Chodź, kurwa. Nie, nie ma sensu, bo ty jesteś jakiś dziwny człowiek. No, no co chcesz?
Pawełku.
No co?
Pawełku, chodź.
Ale po co mam przyjść? Zobacz, chłopak przyjechał, przywiozłem go, to tu kurwa robisz.
Chodź tu. Chodź tu.
Cukierki, kurwa, całe te.
Chodź tu.
Co?
Chodź tu.
A ja...
Ja chcę z tobą porozmawiać.
Ale co ty ze mną możesz porozmawiać?
Chodź.
Słuchaj, co ty możesz ze mną porozmawiać? Całą noc mi zawracałeś dupę, mówię kurwa, pojadę, pomogę. Byłeś miły i uprzejmy, a teraz kurwa zaczynasz krzyczeć.
Bo ja nie mogę cierpieć, że
Ale jakiej cierpieć? No kurwa, chłopak się zabierze i pójdzie w pizdu i zostawi cię samego.
pół tony węgla i wtedy jak tym przywieźli, to ani woreczko nie pomógł.
No, dobra, to nic. Będę sam siedział, powiedziałem.
Pomógł, nie pomógł, ale kurwa zabierze się, pójdzie i będziesz siedział sam, jak Boga kocham, no.
Czapkę.
Bo po chuj na niego krzyczysz. Przyjechał chłopak, kurwa, z tego nic mu się nie stało, wszystko gra, a ty na niego krzyczysz, no. Po co te kurwa awantury?
Paczka i tu list do ciebie.
I te afery? Bo ja też bym cierpliwość, sam bym stracił cierpliwość, zabrał się i pojechał w piździec, no. Po co krzyczysz na niego?
Co jak ja to wszystko ja wiem?
Paczka to masz, to dla ciebie. To ty mieszkasz, ja tutaj nie będzie mi.
Nie, to dla ciebie. Bo to nie moja. I list do ciebie dzisiaj.
O.
A! I wczoraj dzwonili z Niemiec, żeby pozdrowić na YouTubie, bo jak nie, to przyjadę do domu wysadzą.
<laughs> To wreszcie! Coś będzie się działo, Fahrenheit będą latać.
Wiesz? Wiesz? I masz pozdrowić.
A nie wysadzają.
Wiesz?
Nie chcą.
Ja powiedziałem, Hubert taki, ja nie prowadzę Hubercie. I do ciebie mają pretensje.
A ja mam ich w dupie.
Tak.
To będziesz miał
Zobacz, co tak napierdala do ciebie. Oj, Krzysiek, Krzysiek, weź się troszeczkę zmień, bo mówię ci, no to za cholerę to nie wyjdzie. Musisz, kurwa, trochę nerwów powstrzymać, no.
Posiedź trochę, Paweł, bo jeszcze wcześniej, bo na pierwszą godzinę. A miałem tobie pismo pokazać.
Strasznie, strasznie nerwowy jesteś.
Usiądź, Pawełku, usiądź. Miałem tobie pismo chcę pokazać.
Taki grzeczny. O, właśnie jestem w domu i krzyczy, żebym ja z domu wypierdalał już.
Mamo! Dawałaś pizdy?
No pewnie, ja mówiłem i pokazałem sałatkę, że po prostu rano było 4 razy. Po prostu ledwo wstałem z łóżka. Tak?
Chodź, Paweł. Chodź. Siadaj. Ja do ciebie nic nie mam.
Ach, tam nie masz, nie masz.
Ja do Menela mam.
Tak.
Bo to Menel.
A jakiego macie żubra ładnego.
No to prezent.
Z drewna, no widzisz?
Poczytaj.
A masz dokumenty jej?
Mam!
To właśnie rozmawiam z nią teraz.
Daj mamuśkę.
O, mamuśkę.
Daj mamuśkę. Cześć, mamuśko. Halo. Nie chciałem rozmawiać, mamuśka. Nie wiem, czy ja coś...
No. Mamuśka?
Mamuśka.
Sruszka! A ty kurwa żadnej baby kurwa nigdy w życiu nie ruchał.
Mamuśka. Mamuśka. Ja więcej baby wiedział jak ty.
Tak. O!
30, 60-latki.
<laughs>
Chłopy ci jak zadzwonili, jak ja powiedział, że 60 latkę wziął cię, to kurwa, jeden powiedział ha, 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 już
No właśnie! Mam kamerę i nic nie nagrywałem. To zobaczysz kurwa, konfidencie
Nie, no nie.
60-latki jebie.
Fajna kobietka, powiem ci.
pierdolony.
Gadałem z nią, to fajna.
Fajna?
No, taka w gadce to niczego sobie.
No, fajna. Wiesz co, takie 60-latki to taki, wiesz jak umieją okręcić na palec?
No pewnie, że umieją. Każda baba umie ukręcić na palec, no.
Nie. Młoda kobieta, dziewczyna, jeszcze głowie ma, wiesz co, durnotę i można ją okręcić.
Mm.
O.
A taka już po 60-latki, po 60-latki.
A, dobra. Lubisz cukiereczki.
No.
Lubisz. No ja lubisz bardzo cukiereczki.
Od mamuśki.
Ale lubisz, a na ulicy leżały.
Od mamuśki. Przekupić chcesz?
To dzisiaj cię biegły sądowy będzie badał.
No.
Bo potrzebna jest opinia do sądu na twój temat.
No.
No a ty jaką masz, a ty masz ten wypis ostatni z tego, z Choroszczy, co byłeś?
Mam.
No to pokaż, jaki ci dali.
To właśnie to musisz.
Musisz zobaczyć ten wypis. Zobacz sobie ten wypis. Jak cię wypisali, musisz to wyjąć, ten wypis z tej Choroszczy i czy stwierdzili u ciebie jakąś chorobę, rozumiem. Bo nie, ale nie wiadomo po co sąd chce. Pierwszy wydział, pierwszy cywilny. Co?
One zawsze tak co rusz mnie tako, wiesz, ciągają aż położycie do grobu.
No ale to co, chcą cię, no ale to chcą cię ubezwłasnowolnić?
Nie. To wiesz, ja ci powiem za to.
No to po co cię ciągają? No.
To jest za mandat, wiesz, MPK.
A, chyba że za mandat. A pokaż sygnaturę, tam masz akt?
No.
Nie masz żadnej sygnatury.
Jest sygnatura.
Sygnatura akt sprawy, pierwszy cywilny, 37/57 z 17 roku.
No z tamtego roku.
No.
Urząd Pracy chyba.
Nie.
To znaczy, że masz jakąś sprawę w sądzie cywilnym.
A co to jest?
No.
No ale to o mandaty nie jest w sądzie cywilnym.
O mandat.
O mandat jest w karnym.
Cywilny.
No, w cywilnym to jest, wiesz o co? W cywilnym sądzie to jest o.
O, patrz kurwa. Chuj to, chuj pracować.
<laughs>
<laughs> A ja kurwa, tego do domu. Chuj można jechać.
Wracasz i pieniądz czeka.
<laughs> O w szoku.
<laughs> Widzisz, jakbyś tak kurwa nie krzyczał, to też byś dostawał pieniądz.
Ładnie. Ładnie, pięknie.
Tylko nie krzycz.
No, po chuj to.
No, po co masz krzyczeć?
Dla Menela wszystko. A dla dobrego człowieka nie ma nic.
O menel.
Dobrego człowieka tam trzeba zajebać.
<laughs> Ty to już w szoku.
I ja dzisiaj napiszę pismo, pożegnam się z tobą tam.
No.
I co chcesz, Menelu, z tym domem?
Ty już mnie nie mieszaj w tym piśmie, bo mnie wsadzą, kurwa.
Wiesz o tym? Wiesz o tym? Ja dal Bóg napiszę.
No. A ja nie chcę nic, żadnych pism.
O. Nie, ja napiszę u lekarza.
Dobrze pozdrowić go. Ale, a skąd to pieczątka?
Długów, od długów.
Krajowy Rejestr KRD. A, ale to jest koperta z Krajowego Rejestru. A to Rypin. Z Rypina dostałeś pieniążki. Rypin to jest jak się jedzie na Bydgoszcz.
Ktoś postawił pieczątkę.
<laughs> Przyszedł, a kurwa krzyczy, cały ten, otwiera, a ty już popatrzyłeś się, o oczy, nie?
No tak.
Czytaj sobie.
No i tego.
Żegnaj, domku, na dalsze.
No tak, żegnaj, żegnaj. Słuchaj, słuchaj, sprawa wygląda tak.
Żegnaj.
Jeżeli cię biorą tam na te badania, to prawdopodobnie na cały dzień.
Nie.
Nie?
Nie.
To
Nie.
Na parę godzin.
tam jak ja chodziłem do tam.
Ja wiem, gdzie to.
Tak?
No.
No ale tam pisze, że na oddziale o zaostrzonym rygorze.
To nic.
Nie?
To nic. On był też na zaostrzonym rygorze. Bo on tam pracuje na zaostrzonym rygorze lekarka.
A, to ten, a co do mnie dzwonił?
Sprawa wygląda tak, że musisz majora tutaj, żeby major tu pilnował tego wszystkiego.
Ja chcę sobie.
No to ja ten już pociąg i ja
No.
Proszę bardzo.
PKS, ja
Do mamuśki, do Łomży. A ja dla mnie klucze dawaj tylko. I zabieraj te wszystkie
O, no przed chwilą mu
ale
ciartucha. Tak.
kazałeś tu zostać, no.
Tak.
<laughs>
Do mamuśki. Masz!
A ty sobie też znajdź, Krzysiek, jakąś mamuśkę.
Masz!
dobrze, trzeba moje 10 raz po raz.
Ile razy dała w nocy?
<laughs>
Zaraz w łypę dostaniesz ode mnie.
No, a to straszysz mi w łypę. No co?
Co?
Już zaczyna?
O, Krzysiek, Krzysiek, kurwa, żadnych mi tu rękoczynów.
Patrz, żeby kurwa tu byś leżał, kurwa.
Krzysiek, Krzysiek, ale kurwa, zaraz.
Co o? Kijem, kurwa?
Krzysiek, połóż to, bo zaraz na policję zadzwonię, no.
Położę ciebie, kurwa. Bo będziesz w choroszczy, już nie wyjdziesz
I zobaczysz.
I wypierdalaj.
stamtąd.
Chodź, jedziemy, trzeba wymeldować mnie.
Nie wypierdalaj mnie, do mamuśki. Bo
Kurwa mać.
Widzisz, zaczyna już.
kurwa, nie, już dosyć mnie tego, kurwa.
On prowokuje tak.
Krzysiek, nie możesz tak robić, bo nie wolno.
Dosyć mnie tego! Kurwa, dosyć mnie tego!
O, chodzi, skacze, kurwa, co ty, kurwa?
Kurwa! Ja tu jestem właścicielem, a nie ty!
To jedziemy, zawieziesz? Ja od razu wymelduję się.
No wiadomo. Pewnie, że tak.
Kurwa, śniegona.
No.
Krzysiek, kurwa, właścicielem jesteś, o zobacz, psy. Właścicielem jesteś i zostaniesz sam. Sam zostaniesz z tym właścicielem, będą tu kurwa ludzie się z ciebie śmiać.
Ja lepiej sam zostanę niż kurwa z Manelem.
Lubię jak uważa.